Mariusz Szczepanowski. Krótka prezentacja praktyki Kuksundo. Zacznę od jednego przykładu. Jeden z mistrzów tej koreańskiej praktyki pojechał do Stanów Zjednoczonych, osobiście znam go, i tam zadano mu pytanie, co to jest Kuksundo? Czy to jest joga? Tak, to jest joga. Czy to jest Qigong? Tak, to jest Qigong. Tak, co to jest, joga czy Qigong? To jest joga, Qigong i Tai Chi razem. To jest bardzo stara koreańska praktyka, wiek której określony jest na dziewięć tysięcy siedemset sześćdziesiąt sześć lat i według ich przekazów ta praktyka jest bazą dla innych praktyk, które rozwijały się w, także i w Indii, i my najbardziej znamy jogę pochodzącą z Indii i różne jej kierunki. W Kuksundo my jednocześnie pracujemy z ciałem, oddychaniem i świadomością. W tej praktyce wyróżniamy trzy części. Pierwsza i trzecia są niezmienne dla każdego poziomu praktykujących. Druga zmienia się z, z, w momencie, jeżeli zmienia się zaawansowanie w tej praktyce. W pierwszej części jej celem jest rozgrzanie ciała. Są to specjalne ćwiczenia rozgrzewające, mające na celu przygotowanie ciała do praktyki, do głównej części, wykonywane ze specjalnym oddychaniem. Główna, druga część jest to de facto medytacja ruchowa z oddychaniem. To są specjalne położenia ciała, które stymulują cyrkulację krwi, energii w ciele, premialnie w tych albo innych jego częściach, i wykonywane jest to ze specjalną muzyką, która odmierza częstotliwość oddechu. Możemy wykonywać z nią, możemy wykonywać bez niej. Nie jest to ważne, tym niemniej w tradycyjnej praktyce korzystamy z niej. I trzecia część ma na celu ostudzenie organizmu, jeżeli tak się mogę wyrazić, i wyjście bardzo płynne z tej, z procesu treningu. Wytłumaczyć ludziom, co to jest, jeżeli oni nigdy nie mieli kontaktu, jest to zawsze bardzo trudne, ze względu na to, że to, co ja mówię, ja opisuję jakiś obraz. Słowa służą do tego, żeby opisywać te obrazy czy te sytuacje życiowe, które, no, które są waszym doświadczeniem. Ja opisuję coś, o czym wy nie macie doświadczenia. Ze względu na to wy budujecie ten obraz, który najbardziej nie odpowiada temu, co ja wam chcę przekazać. I ze względu na to najlepiej jest przyjść i spróbować. I tak jest Zawsze. Powiem taki przykład na bazie no, podobno realnej sytuacji. Ja mieszkam długo w Rosji. Rosja jest duża, ma dużo stref klimatycznych. Jest naród, którzy nazywają się Ciukcie. Oni mieszkają na Ciukotce. I jeden myśliwy ze wsi, z Ciukotki, pojechał nad Morze Czarne odpoczywać i kupił tam pomarańcze. Miał zamiar zawieźć je do wsi, ale po drodze je zjadł, tak mu smakowały. I przyjechał i mówi do tych myśliwych: jadłem pomarańcze. I oni się go pytają, jakie one są. No on im opisuje, opisuje, opisuje i oni tego nie rozumieją. I oni zadają mu pytanie, czy to jest takie, mówi, jak mrożony jeleń? Nie, smaczniejsze. Czy to jest takie jak mrożona y, ryba czerwona, łosoś? Nie, jeszcze bardziej smaczne. Jak smaczne? No, tak jakbym, mówi, z żoną się kochał. Nie wiem, co więcej powiedzieć na ten temat. <laughs> Nie wiem, co więcej powiedzieć na ten temat. Trzeba po prostu przyjść i spróbować. Jest to naprawdę bardzo, bardzo interesująca praktyka. Nauczycie się dobrze oddychać. Oddychać bardzo naturalnie. Jest to sposób oddychania, który, którym my oddychamy we wczesnym dzieciństwie, a później o nim zapominamy ze względu na naszą socjalizację i to, że chcemy stać się kimś, osiągnąć coś, zapominając o najważniejszym elemencie w tym życiu, o samym sobie. Powiem tylko zapraszam. Zapraszam, serdecznie zapraszam. Kilka słów o sobie. Mam pięćdziesiąt cztery lata, od osiemdziesiątego siódmego roku wyjechałem z Polski najpierw na studia, później zostałem w Rosji, tak mi się poukładała sytuacja życiowa. Zajmuję się ponad trzydzieści lat pracą z ciałem, ze świadomością. Jestem specjalistą od fizjologii ruchu człowieka, ze względu na to wszystkie praktyki ruchowe, a w tej praktyce też występuje część ruchowa, buduję na zrozumieniu tego, jak to działa z punktu widzenia właśnie fizjologii ruchu człowieka i akademickiej nauki. Nie z punktu widzenia jakichś, powiedzmy, rytualnych przedstawień na ten temat, określeń, dlatego że zazwyczaj to prowadzi do kontuzji fizycznych i pracując z ludźmi jako terapeuta, dlatego zajmuję się też manualnymi praktykami, masażem, pracuję ze stresem. Bardzo często przychodzą do mnie ludzie, którzy są, ewentualnie byli adeptami jogi, trafili do jakiegoś rytualnego trenera i który doprowadził ich do tych samych problemów, jakie on ma, ze względu na to, że nie, nie rozumie, jak powinno pracować ciało. I ja nauczę Was poprawnej praktyki, która będzie służyć Wam w życiu jako bardzo dobry element budujący Wasze zdrowie.
Dziękuję. Nie wiem, co więcej powiedzieć. Może zadacie mi pytania, co by was bardziej interesowało. A ja najlepiej lubię rozmawiać na żywo, także zapraszam. Na pewno nie stracicie tego czasu źle. To będzie jedno z najlepszych doświadczeń, jakie mieliście kiedykolwiek w życiu. Za te dwa i pół dnia tyle mamy realnej pracy. Jestem, biorę, biorę to słowo i, i daję go wam, że tak będzie. To będzie bardzo ciekawy trening. Dziękuję, miłego dnia życzę, do widzenia.